Cześć! Dzisiejszy tekst zaprasza nas do pomyślenia o modlitwie. Tak, znowu wdowa jest naszą nauczycielką tejże modlitwy i ten tekst odkrywa jak zawsze coś nowego. Owszem, ostatnim razem często do niego, do niego wracaliśmy, rok liturgiczny nam to przewidział. I właśnie to, co dzisiaj na, dla mnie ma znaczenie, jest związane z ważnym też ogłoszeniem, które chciałam zrobić i wezmę jako e, tą okazję właśnie ten tekst, czyli to, że wdowa cały czas się modli, czyli nie chodzi to o żadną modlitwę taką wypowiadaną, e, może to nie chodzi też o słowa, nie chodzi tylko o właśnie takie nastawienie, nastawienie serca, nastawienie serca, które szuka cały czas, dzień i noc łączności z Bogiem, czyli Jego bliskości. Czyli szuka i chce jakby przejść przez wszystkie sprawy tego dnia, trudne i łatwe, trudne, wesołe, piękne, smutne, z Nim. Czyli w Nim znajdować odpowiedzi, w Nim znajdować e, siłę, w Nim Jemu oddawać to wszystko, co nie umiem sobie z tym poradzić i w Nim szukać opieki. I bardzo mi się to łączy właśnie z takim studium modlitwy, jakim jest, czy modlitwą w realu, jaką jest Księga Psalmów w Starym Testamencie. I nawiążę tutaj do Psalmu pierwszego, w którym mamy taki piękny obraz człowieka, który jest jak drzewo zasadzone przy płynącej wodzie. Ta woda to jest jakby obraz Boga, symbol Jego obecności, który jest źródłem właśnie witalności tego drzewa. I tak jak nie może być tak, że dzień to drzewo się przeniesie w inne miejsce, w nocy w to miejsce, po prostu jest cały czas Jego bliskości. Cały czas czerpie z Niego właśnie poprzez takie zatopienie się w takiej, takim właśnie nastawieniu, w takiej reflektowaniu tejże bliskości. To jest właśnie coś, co, co wiąże się z tym, o czym to jest taka, taki rodzaj właśnie bliskości, który jest źródłem naszej mocy i siły, nawet jeżeli nie zawsze to odczuwamy.
No właśnie, jak się to ma do mojego ogłoszenia? No otóż <laughs> z grubej rury po trzech latach komentowania Ewangelii, czyli e, mimo że zaczęło, zaczęłam pierwszego stycznia trzy lata temu, czyli trzydziestego pierwszego grudnia tegoż roku minie dokładnie trzy lata, przyszedł czas na zrobienie czegoś innego, czyli jakby trzy lata liturgiczne w tym czasie się zamknęły, czyli lata A, B, C. I e, oczywiście te lata liturgiczne zaczynają się w innym okresie i kończą się w innym, ale wszystko, wszystkie teksty z trzech lat liturgicznych, ewangeliczne zostały omówione, no więc przyszedł czas na coś nowego. I tym nowym będzie właśnie Księga Psalmów. Z Księgi Psalmów pisałam mój doktorat, <laughs> to znaczy z Psalmu trzynastego. Kiedyś tłumaczyłam ją po hebrajsku i mój plan wygląda tak, że każdego dnia będzie jeden mały kawałek tego psalmu i być może przez kolejne trzy lata przez tą księgę przejdziemy, a może przez dwa lata. Nie będę stawiała takich ścisłych wymagań, tylko po kolei każdy, każdą częścią psalmów będę się zajmować. I takie jest pytanie do ciebie, czy to miało być tak, że jak teraz, że ten tekst komentowany psalmu jest w przypisach, czy także całą tą część do skomentowania, czy jakiś jej wycinek najpierw przeczytam na początku. Jednocześnie moim pragnieniem głębokim jest zawsze ten fragment przeczytać w języku hebrajskim i także w innych językach. W innych językach, którymi mówię, które rozumiem, albo słucham, albo się uczę. W moim wypadku to będzie właśnie niemiecki, włoski, angielski, rosyjski, hiszpański, francuski, być może jeszcze tu grecki. Nie wiem, czy już coś tam zapominałam, ale na pewno chociaż jakieś z tych językach, których komentuję do tej pory przez te trzy lata, czyli w czterech, no i jeszcze kilku innych. No i takie jest moje pragnienie serca i dzielę się z Tobą tym zamierzeniem. Pisz w komentarzach, co o tym myślisz. Cześć.